A piąta czterdzieści, już palę peta. Kto by pomyślał, że tak może żyć kobieta? Taki styl bycia w życiu dziewczyny nie występuje bez przyczyny. Sama to najlepiej wiem, dwie garści prochów i szklanka wody. Jestem jak kiecka, która nagle wyszła z mody. Kiedyś, gdy byliśmy blisko, obiecałeś Romuś wszystko, dzisiaj preferujesz inny krój. Kwiecień, maj to był raj, w marcu grzech za trzech, w lipcu padł do mych stóp, proponując ślub. Za to w sierpniu na papierze nabazgrałeś mi, frajerze, słowa, które zapamiętam aż po grób. <laughs> No, posłuchajcie tego sami. Najwyższy czas zerwać to wszystko, co łączy nas. Zapomnij mnie, przecież mam żonę i córki dwie. Może to błąd, nie stać mnie na to, by iść pod prąd. Zmyj rozpacz z lic, nie znaczysz dla mnie już nic. To jest ten moment w naszej piosence, kiedy dziewczyna bierze sprawy w swoje ręce. Nagle uznałam, że w takim stanie najlepiej zrobi mi spotkanie z tobą, potem będzie lżej, nie usłyszałam żadnych protestów, gdy przywiązałam cię w piwnicy do podestów. Romuś myślał, że go spotka jakaś niespodzianka słodka, może liczył na ognisty seks. Młotkiem trach, nożem ciach, z liścia raz, dwa, trzy, prętem masz prosto w twarz za te moje łzy. Chyba zetrę cię na tarce, bo w sekretnej zamrażarce mam już siedmiu, więc jak wleziesz jeszcze ty. A wiesz, taki milczący pociągasz mnie jeszcze bardziej. Noce i dni na flirtowaniu mijają mi. Choć Romka nie, dzisiaj jest Wiesiek, a jutro Tet. W mej chłodni tłok rośnie kolekcja niewiernych zwłok. Sumienie won, będzie cię błagać o zgon.